Gramy na Hypixelu po... Ile tam przerwie?
W czterech miesiącach.
Czterech?
No.
Dobra, dobra widzowie, dzisiaj będziemy grać w Minecrafta z Pajewskim, bo dawno nie było. Bo on tam robił jakiś egzamin, egzamin.
Jaki egzamin, kurwa.
Żartuję. E, widzowie, zostawcie łapkę w górę i supika, bo Pajewskiego nie było dawno na kanale.
Jeżeli nie zostawicie suba i lajka, skoczę stąd.
Chociaż sięgi za wełnę.
<laughs> Ja proszę, proszę.
Co jest? Ty dobra, ta gra jest jakaś... Co? Oni się odpalili jakoś na tym Hypixelu. Pajewski, wiesz, że my mamy przewalone.
A, bo to alt...
Patrz, patrz, patrz! Walony track... <laughs> Walony track click! <coughs> Bo nie mamy szans w tej grze.
No.
Chłop mi robi strefę szybciej niż ja mu! Te, te hitiki są zwalone w...
Wiem, grasz na kokscraft.
No jakbym jeszcze bana nie miał.
<laughs> Dobra, patrz.
Ja nie chciałam nic robić, ja nie chciałam mieć problemu, spokojnie. Mordy, lubi, lubimy się chyba. Co? Dobra, te lagi na tym Hypixelu są... Nie, nie wiem. Ten Hypixel jest taki zwalony.
O. Ej, bo na...
Korszy!
Wiesz co jest najgorsze, że na Kokscrafcie się ma dwadzieścia trzy pingu, a tu mam sto trzydzieści sześć.
Ja mam sto trzy. A nie, bo to F P S, <laughs> dobra, nieważne. A nie, mam sto czterdzieści!
Żółty!
Co? A kto to?
Zjebał się.
A, zapomniałam, że to freelook nie działa.
<laughs> Ile zwaliłeś?
<laughs> Nie, na górę chciałem się... No ile?
Ty, a wiesz co jest najgorsze, że ja też prawie uży...
Czemu to takie zwalone?
Ej, co nie, też ci przyznam rację, bo już, y, chciałem free looka, zrobiłem trzysta sześćdziesiąt i prawie spadłem.
O, dziękuję.
Uważaj!
What the fuck? Hola amigos.
Hola, amigo!
Ty, bo my zaraz to wygrywamy. Znaczy no...
Ale że pierwsza, ale że pierwsza gra i wygrana od, czter-, od czterech miesięcy.
Znaczy no... Ty... Ty, twój skill. Śmierć. Ja i mój skill.
I śmierć.
Twój skill i mój skill.
To dat się liczy.
O, siema! O kurde. Ty! W tej grze są zwalone bardziej niż...
No.
O kurde.
Sornat! <laughs> Co to było?
Nie wiem, twoją mamę robiłem. No niech se atakuje naszego peta. A ja ci nie pomogę.
A, fajnie, zablokowałem się, zablokowałem się.
A spadaj, a spadaj.
No jesteś
Kup.
przyjacielem najlepszym.
No. Ty mnie spał.
Żebyś dednął.
<laughs> Jak?
Ale że Sornat umarł.
Droga peleryna. Słabo.
A jak twoja ta z anime jakaś. Kurna. Anime girl.
Jezu, zapomniałem, że nie gram w Valoranta i klikam ciągle do B.
<laughs>
No tak!
Dobra, chodź, idziemy.
Ja tak mówię, czemu ja...
Ja, ja się buduję, ja się buduję, ja się buduję, patrz.
I tak mówię, czemu ja nie mogę wyjść z ekwipunka, to ten. <laughs>
<laughs>
Dobrze, że to nagrałem! Ja nie, ja nie dostałem tego. Hypixel ma współpracę z tym Lunarem, a kurde Preliuka nie ma.
Kliknij alt.
To nie przez Alta! To, to przez tą myszkę! No sensor zwalony!
Chłop ma lagi jakieś.
No patrz! Znaczy, no nie patrz. <laughs>
Ale chłop ma noka. Znaczy...
Knoka.
Richa.
<laughs> Noka, ale manuszkę tego seksowną.
<laughs> Luka. Luka, Luka Modric.
No. Oho! A nie mówiłem? Ty gdzie wy jesteście? <laughs> Spadliście.
Już nie żyje!
A ty?
Żyje.
Ty ktoś otwiera skrzynkę. O, a to pajeś.
<laughs> No kurwa, blokuje. Nie!
<laughs>
Cztery, cztery diamenty straciliśmy.
I co? I co? I co, fra... I co, frajerze? I co, taki kosak? Taki kosak, co? W internecie taki kosak? <laughs> No, no, ej, ej, czerwony, ja cię lubię. Znaczy my, no... Nie, nie gramy w to.